Dzień dobry, witam w Top Select Cars. Dzisiaj do sprzedania mam Skodę Superb trzeciej generacji po faceliftingu. Samochód jest z końcówki dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Salon Polska, pierwszy właściciel. Samochód bezwypadkowy. Dwulitrowy diesel, sto pięćdziesiąt konny, czyli ten lepszy. Dwustukonne odmiany biorą olej. Te mamy tutaj spokój. Samochód jest automatyczną siedmiobiegową skrzynią biegów D S G. Mamy tutaj bardzo małe spalanie. Silnik sprzężony z tą skrzynią gwarantuje przyzwoite osiągi wystarczające do przemieszczania się zarówno po trasie, jak i w mieście, przy czym niewiele pali. Samochód w pięknym brązowym kolorze z jasnym środkiem, bardzo ładnie się to prezentuje. Cały samochód ładny, zadbany. Wersja poliftowa. Już mamy tutaj w pełni L E D-owe oświetlenie, przód, tył. Oświetlenie L E D-owe również wewnątrz. Samochód wyposażony w przednie lampy Skoda Crystal Lighting, tak zwane Matrixy z funkcją wycinania. Tu mamy widoczne zadrapanie zderzaka. Mamy również kamerę asystentów, tempomat adaptacyjny, przyciemnione fabrycznie tylne szyby. Samochód jest w wersji wyposażeniowej Style, bardzo dobrze doposażony. Standardowo mamy tutaj no cztery elektryczne szyby, lusterka podgrzewane, system nagłośnienia Canton, fotele przednie elektryczne z pamięcią, tapicerka jasna, ładna, niezniszczona, niepobrudzona. Samochód ma sto trzydzieści osiem tysięcy kilometrów przebiegu i widać po środku, mimo że jasne, może być czyste i ładnie utrzymane. Także samochód, o samochód był dbany. Kierownica już poliftowa, w pełni tak, podgrzewana.
Również jest podgrzewana przednia szyba, wirtualne zegary. Klimatyzacja jest trójstrefowa. Z tyłu mamy panel od sterowania klimatyzacji oraz tylna kanapa jest podgrzewana, jak również przednie fotele. Klapa bagażnika otwierana elektrycznie. Bagażnik jak to w Superbie, duży, mega pojemny. Koło zapasowe z kompletnym zestawem. Kamera cofania. Fotel pasażera również, jak wspominałem, sterowany elektrycznie. Samochód jest bardzo zadbany, jest również świeżo przygotowany do jazdy. Wszystkie rzeczy eksploatacyjne są świeżo wymienione. Cała rozpiska z ostatnich rzeczy eksploatacyjnych napisana jest w treści ogłoszenia. Z takich rzeczy teraz co mogę wymienić, no to na pewno przy w okolicach stu dwudziestu tysięcy był wymieniony olej przekładniowy w skrzyni biegów. Jest to standardowy interwał producenta. Świeżo też był przy okolicach, teraz właśnie niedawno, przed chyba sto trzydzieści osiem tysięcy kilometrów, był wymieniony filtry i oleje. Też jest świeżo po wymianie tarcz i klocków na obu osiach. Kilometry z głowy już nie powiem, ale to, tak jak mówię, są to wypisane w ogłoszeniu. Co jeszcze? Mamy świeżo wymienione wahacze z przodu dzięki, oraz ustawiona geometria. Dzięki temu samochód jest cichutki po zjazdach z policjantów, czyli progów zwalniających. Jest cicho, a jest to jednak bolączka zarówno tutaj Superba, jak i Passata, że przy właśnie takich nierównościach poprzecznych te zawieszenie przednie wydaje skrzypiące dźwięki. Tu tego nie ma. Także jest duży plus i komfort. Wspominałem, tak, tempomat adaptacyjny. Możemy sobie tutaj go załączyć jeszcze.
Teraz mamy krótki odcinek, stąd takie, takie spalanie. Samochód się jeszcze nam nie rozgrzał. Android Auto i CarPlay jest bezprzewodowo. Od razu się automatycznie połączy z telefonem. Mapy Google'a, inne aplikacje również są możliwe do wyświetlenia. Możemy sobie tutaj ten ekran podzielić. Tak jak widać, częściowo ze, dzielony ze Spotify'em. Inne tutaj mamy rzeczy do, do wybrania. No to, co mamy zainstalowane na telefonie, można wybierać. Radio, mamy multimedia, sterowanie głosowe. Tutaj mamy menu asystentów. Nawigacja jest fabryczna. Klimatyzacja jest trójstrefowa. Pewnie już wspominałem. O podgrzewanej przedniej szybie też mówiłem. Pewnie się w chwili obecnej nie chcę włączyć z tego względu, że jest za ciepło chyba. Yy, ustawienia, dźwięk, ustawienia tutaj kontona i tak to się prezentuje. Także szczerze polecam, zapraszam na oględziny, jazdę testową oraz do zakupu. Pozdrawiam.